pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Lewy sześć, czterdzieści i prawy dwa z drogi. czterdzieści i lewy dwa plus, nie ciąć, pięćdziesiąt, lewy cztery plus, nie ciąć, siedemdziesiąt i szczyt śmiało prawą i prawy pięć minus nie ciąć, pięćdziesiąt i lewy dwa nie ciąć, lewy dwa nie ciąć, do prawy dwa plus nie ciąć, przechodzi w lewy cztery minus nie ciąć, przechodzi w prawy dwa nie ciąć, do lewy dwa plus nie ciąć, do prawy trzy plus, do lewy, do prawy cztery plus, do szczytu nie ciąć i szczyt środkiem i prawy pięć, pięćdziesiąt i prawy pięć, czterdzieści, lewy trzy minus, lewy trzy minus nie ciąć, do prawy dwa plus, do lewy dwa plus nie ciąć, do lewy trzy plus, do prawy trzy plus podwójny i za szczytem lewy dwa plus, lewy dwa plus nie ciąć, shooter. pięćdziesiąt, prawy cztery, płyty wzdłuż i lewy dwa plus śmiało do, do szczytu prostój i, na, i szczyt śmiało środkiem czterdzieści i lewy pięć, czterdzieści i lewy trzy plus, do prawy pięć shooter sto dwadzieścia i lewy ciąć, kurwa nie, do prawy trzy minus ciąć, lewy pięć nie ciąć, osiemdziesiąt spokojnie jedź.
Dobra.
Prawy trzy minus do szczytu, do prawy dwa plus, do prawy dwa plus, pięćdziesiąt, lewy trzy plus tul shooter, siedemdziesiąt, prawy pięć i hamowanie przed szczytem. Nie ciąć, do lewy cztery plus, postój i na szczycie, szczyt do minus, do szczytu czterdzieści, lewy dwa minus, tul z uwagą i czterdzieści, szczyt śmiało środkiem, do prawy trzy plus, do szczytu ciąć i osiemdziesiąt, plus podbija, do lewy plus, do lewy sześć, do prawy sześć, pięć minus, do prawy pięć, do prawy pięć, szczyt śmiało prawą trzydzieści i prawy trzy plus, prawy trzy, cztery, lewy cztery, czterdzieści i prawy dwa plus szuter i szczyt śmiało środkiem i od pięć, do lewy cztery minus sześćdziesiąt, prawy cztery plus do pięćdziesiąt, lewy cztery plus podbija, lewy cztery plus podbija, pięćdziesiąt, prawy cztery plus, sto i hamowanie przed szczytem i lewy trzy plus tul krótki, lewy trzy plus tul krótki, do prawy trzy plus, pięćdziesiąt, prawy pięć, dwadzieścia, lewy trzy plus, czterdzieści, lewy trzy plus, pięćdziesiąt, lewy trzy plus asfalt i szczyt wzdłuż i prawy dwa plus, czterdzieści, prawy pięć, do lewy pięć, pięćdziesiąt i prawy sześć, spoko, czterdzieści, prawy pięć, czterdzieści, lewy pięć, osiemdziesiąt, prawy pięć plus, osiemdziesiąt i lewy pięć minus średni, do lewy cztery, trzydzieści, prawy dwa, prawy dwa nie ciąć, do prawy dwa plus nie ciąć i dwadzieścia i lewy trzy plus, czterdzieści, prawy cztery, do lewy cztery tul czterdzieści i lewy dwa plus tul, do prawy cztery, sześćdziesiąt, prawy pięć zacisk do dwóch plus, prawy pięć zacisk do dwa plus, czterdzieści i lewy dwa plus tul, dwieście, długi, lewy dwa plus długi, sześćdziesiąt, prawy dwa, lewy dwa plus długi, sześćdziesiąt, prawy dwa plus, do lewy dwa nie ciąć, pięćdziesiąt i szczyt wzdłuż i hamuj za szczytem prawy dwa długi, za szczytem prawy dwa długi, sto, prawy trzy plus, tul późno, tul późno, do lewy trzy plus i szczyt lewą i lewy cztery kostka, zacisk do trzy, zacisk do trzy, do lewy cztery, do lewy trzy, zacisk dwa długi, pięćdziesiąt i szczyt śmiało czterdzieści i prawy i z dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i szykana od lewej poczwórna, poczwórna i sto pięćdziesiąt, lewy sześć, pięćdziesiąt, szczyt śmiało środkiem i pięćdziesiąt, lewy dwa plus wczesny, lewy dwa plus wczesny, pięćdziesiąt i prawy hak, prawy hak za niebieskie i trzysta i lewy pięć, dwieście i lewy cztery krótki tul i szczyt śmiało środkiem pięćdziesiąt i lewy jeden podbija, lewy jeden podbija. Do prawy pięć, do lewy trzy, sześćdziesiąt i na szczycie lewy pięć, dwadzieścia i prawy pięć, trzydzieści i prawy pięć, do prawy trzy i dwadzieścia, prawy trzy, dwadzieścia i prawy jeden. Do lewy pięć, sto pięćdziesiąt, szczyt śmiało środkiem i sto dwadzieścia i trzymaj lewej, prawy trzy długi, prawy trzy długi, sto, lewy sześć, osiemdziesiąt i lewy dwa plus, późny zostań, lewy dwa plus, późny zostań, tu gdzie płot. Do prawy dwa nie ciąć, do lewy dwa plus, do lewy pięć plus śmiało nie ciąć i szczyt śmiało środkiem sześćdziesiąt i prawy dwa nie ciąć, prawy dwa nie ciąć. Do prawy cztery plus trzydzieści i szczyt wzdłuż i lewy trzy tul, lewy trzy tul sto i lewy jeden hak na szuter, lewy jeden hak na szuter i czterdzieści, prawy sześć przez lotną, do lewy cztery, dobra, przeciąłeś, lewy cztery tu i prawy trzy minus.
Dobra.
Ktoś jedzie przed nami, całkiem to dobrze teraz poszło, tylko ten interkom.
Kurwa, przejebane, no.
Yy, ja nie, a sprawdź, czy masz dopiętą wtyczkę na pewno w kasku.
No mam.
Kurwa. Co to za...
Na takich dziurach, kurwa, wiesz, tam gubi chyba y, zasilanie.
Myślisz?
Tak.
To trzeba spytać Damiana, mają czterdzieści pięć minut, może coś kurwa, albo nam wymienią centralkę.
Eee.
Albo coś, no bo wiesz,
Kiedy? Jakie czterdzieści pięć minut?
no flexi serwisu dzisiaj, po wieczornego.
Aha, no, no to tak, na, na jutro, żeby było.
Tak, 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 tak.
No, no. No ale już nie będzie takich dziur, kurwa, nigdzie, no.
No nie, ale wiesz, no nie czujesz się komfortowo jak kurwa jesteś.
No nie, no chujowo, <laughs> momentami.
A ja nie wiem, ja, ja nie wiem, które ty słyszałeś, które nie, nie?
No wiem, też się nie czułeś komfortowo.
No, <laughs> zdecydowanie.